Cześć, siemano moi mili, u PatAndSona, żeście zagościli, właśnie zaczynamy i w farminga gramy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę do tego, kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Z pięknym widokiem na nasze piękne gospodarstwo, sprzęty sprowadzone, ustawione. Ja w międzyczasie jeszcze byłem po beczkę diesla. No i zaczynamy kolejny odcinek. W dzisiejszym odcinku koszenie trawy. Pogoda zapowiada się znakomita przez najbliższe 2 dni, a dokładnie ten i następny. Ma być słonecznie, a trawa jest gotowa do zbioru. <clears throat> Mamy środek wiosny, trawa gotowa do zbioru, więc chcę ją jak najszybciej zebrać. Tutaj ekipa, widzę, przy kawce, no, dupą się odwróciła, że niby mnie nie widzi, jak ja ciężko pracuję, nie? Dobra, podjedziemy. Czarna beczuszka, aktualizacja, jeżeli chodzi o mod diesla. Chwyciło, spokojnie, zatankowało, węże długie, sąco cisnące, więc lecimy. Beczka 500 litrów za 500 zł. Aktualizacja dała chyba poprawę ceny i dała też między innymi możliwość zmiany koloru, jak i wyeliminowała beczkę 250 litrów. A ja się zastanawiałem, bo miałem taką beczkę bodajże kupioną i ona gdzieś mi zniknęła. A teraz już chyba wiem, gdzie i dlaczego. No bo aktualizowałem moda, który i automatycznie mi się to wyłączyło. Odpinamy kosiareczkę i lecimy na łączeczkę. Wow, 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 co ty robisz? Franek, ty miałeś to podnieść, a nie rozłożyć. Ale midru mi tu narobiło. Dobra, <clears throat> mam nadzieję, że nie będzie tragedii z tym. Lecimy pokosić sobie łączkę w tym odcinku. Trawa może nie jest najwyższych lotów i najlepszej jakości, no ale lepszy ryc niż nic. Ja potrzebuję siano. Chciałbym już w najbliższej okazji polecieć sobie z tematem właśnie krowy. Przynajmniej na następną, tak żeby na zimę mieć już te krowy. No a żeby mieć krowy, no to potrzebuję siano. Żeby mieć siano, no to warto wykorzystać. Chciałbym też drugie zbiory zrobić, jeszcze zebrać trawę, ukisić na kiszoneczkę jakąś, żeby właśnie timerek krówką umieszać. Chociaż one chyba na początku nie potrzebują timeru, no ale lepiej mieć, lepiej dać i no niech na maksa, jak już mają produkować, to na maksa, nie będziemy tutaj się bawić po troszeczku. No i druga sprawa, że ta łąka jest do przesiania, ponieważ nie jest to jako pole, więc no i też wymaga zaorania.
Oj, coś tu ciężko mu pod tą górę. No ta kosiarka, nie da się ukryć, ona chyba trochę za nisko opada. I no, Zetorek ma tutaj troszeczkę ciężko, jeżeli chodzi o jazdę pod jakąś górę. Ale to nic. Nic nie szkodzi. Oczywiście. W ostatnim odcinku zasialiśmy pszenicę. Jesteśmy na tym samym dniu i na tym samym dniu będą jeszcze prace wykonane. Z tej racji, że jest jeszcze żyto do zasiania, jest jeszcze burak do zasiania, jeszcze pole trzeba uprawić, więc trochę tych prac jeszcze jest do wykonania. A ja też nie chciałbym tutaj tracić czasu na czekanie. Aż mnie zacięło, co on się tak kopie? Ty, no dawaj. Nie, no to będzie trzeba coś pomyśleć. Ta kosiarka coś mnie tutaj bardzo, bardzo irytująco drażni i chyba będzie trzeba pomyśleć nad wymianą kosiarki. Na pewno na przyszły sezon, a może i nawet jeszcze da radę w tym sezonie coś tam spłodzić. Dobra, tutaj sobie tak pojedziemy. O. Tu jeszcze trochę ugryzę, żeby oczywiście jak najwięcej tej trawy tutaj, tej łąki wykorzystać, zgrabić, zebrać i no mieć. Jak już będę orał, no to oczywiście pooram to jak o, z górki to zasuwa. I chyba tak będę robił, że będę musiał tutaj najeżdżać w jedną stronę. Czy tam jeszcze? Nie, tam już nie. Tutaj trochę. Albo po prostu, no nie, takie coś to na pewno nie da rady. Dam tu tylko przy płocie jeszcze raz pod górkę. No bo tutaj z drugiej strony się nie da, a potem już będziemy zjeżdżać. No i faktycznie będzie trzeba pomyśleć nad wymianą tej kosiarki, ewentualnie nad wymianą ciągnika. Może faktycznie Zetor coś tutaj słabo daje radę. Wezmę Ursusa. Niestety, no tak jest, że ten Ursus jako najmocniejszy koń w stajni jest wykorzystywany do wielu prac i bardzo często występuje na odcinkach. No ale tak to jest właśnie z tymi mocnymi, szybkimi, że jednak jest lepiej i łatwiej wziąć taki ciągnik i ogarnąć temacik, niż faktycznie się bawić. Dawno też mały Ursus nie był wykorzystywany, no z tej też racji, że dla niego nie ma zbyt wielu prac. Tutaj będzie wykorzystany, jeżeli chodzi o Jakieś tam zgrabianie. Co, nie masz dostępu do terenu? Już nie? To już nie moje? No dobra, no to jak nie moje, to nie moje. Potem się to zgrabi, odgrabi. Tu przy płocie też już mam, tak żeby jeszcze przypadkiem płotu nie przestawić. I tak zrobimy, że ten ciągnik zamienimy. Dobra. W takim razie wyłączmy go. Odstawmy w takim razie tą kosiarkę. No niestety. No zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli Ursus da radę, no to będę musiał faktycznie pomyśleć w temacie wymiany. Co? A, to jeszcze nie to. Nie, to, to, to. Dobra. Jeżeli oczywiście Ursus da radę, no to będzie trzeba pokombinować trochę. No i ewentualnie wymienić faktycznie albo kosiarkę, żeby też trochę Zetorek miał co robić, no albo w tym przypadku wymienić, no jeździć po prostu Ursusem, no i wyjdzie na to, że Ursus będzie miał kolejną pracę do wykonania, co nie za bardzo mi to, jakby to powiedzieć, satysfakcjonuje i uszczęśliwia. Dobra, odpowiednio podjechałem, bo nawet nie spojrzałem. Dobra. Tu teraz podniósł. O, tu podniósł. Co tu teraz jest grane? Dobra, lecimy. Zobaczymy, jak sobie Ursus poradzi, ale tu już teraz trzeba w tą stronę kręcić. Już w tą stronę lecimy z tematem. Dobra, opuszczaj, ale opuszczaj. No, coś mam dziwne wrażenie, że Ursus dużo lepiej da sobie radę. Faktycznie może ten Zetorek za mały. Będzie trzeba pomyśleć też nad jakąś wymianą. O, ten i prędkość nawet zbiera większą. Także no będzie trzeba pomyśleć, jakiegoś chipa może walnąć, ewentualnie coś pomyśleć nad wymianą. No nie da się ukryć, trzeba też się rozwijać. Trzeba tutaj zasuwać z tematem. Farming 22 zbliża się wielkimi krokami. Ja chciałbym jeszcze przed 22 mieć tutaj rozwinięte gospodarstwo. Oczywiście no, zapewne nieskończone, ale zanim tam do 22 wyjdą modyfikacje typowo pod jakiś polski sezon, pod jakąś polską serię, no to troszeczkę jeszcze myślę, że tutaj na tej serii się pobawimy. Co my tu mamy? Październik. Mamy początek października, jak ja to nagrywam, więc nagrywam od tu, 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 panie. Ten to zasuwa. Ten to zasuwa jak wściekły. A wejdźmy do środka, może ze środka będzie lepiej i nie będzie tyle mijaków. Zresztą za chwilę, jak się trochę tego terenu zrobi więcej do zawracania, no to też będziemy tutaj się lepiej mieścić. Jak to w ogóle? To kosi, dobra. Ciągniki brudne, nie da się ukryć, nie ma czasu na mycie, praca w polu na pełnej, zasuwamy, siewy, orka, nie, orki w sumie nie było, ale jakieś bronowanie, kultywatorowanie. Jak już wspomniałem, przed nami jeszcze dwa pola do siewu, przynajmniej teraz na wiosnę, przynajmniej teraz na tym dniu. Tutaj sobie o to trochę skoszę, tu sobie trochę o to skoszę, może się trochę to wyrówna, trochę tu, o, może i chwyciło? Nie, nie chwyciło. Dobra. No ale jak widać, Ursus robi już robotę naprawdę spoko z tą kosiarką. Chociaż kosiarka niby nie wymaga, ale może też i wina w tym momencie Zetora, że może zaczep ma za nisko, czy coś w tym stylu. No, będę musiał to jeszcze zbadać, sprawdzić, skontrolować. Dobra, myślę, że pokosimy sobie. Oczywiście łączka zostanie. W tym momencie łączka zostanie, jakby to powiedzieć, na suszenie. Poczekamy jeden dzień, niech trochę przeschnie, potem może zrobimy jakieś przetrząsanko, przetrząśniemy ją trochę, żeby też trochę sobie przemieszać tą trawę, żeby lepiej schła, chociaż mówią, że niby przetrząsanie na mod season nie jest potrzebne, ale dla samego fanu, dla samej zabawy i odmienności w odcinkach myślę, że takie coś będzie spoko. Ja też zmieniam strategię, jeżeli chodzi o farminga, tutaj nagrywanie tej serii, tych odcinków. Odcinki będą typowo z jednej pracy, typowo właśnie od początku do końca jedno pole. Z tego też tytułu zmieniłem tą mapę, Więc pola są mniejsze, są do ogarnięcia, jakby to powiedzieć, na jednym odcinku. Można wyjechać z farmy, zrobić robotę na farmę, na gospodarstwo wrócić i fajnie odcineczek zrobić. Odcineczki przez to, że będą krótsze, no bo jedna praca na takim małym polu nie zabierze zbyt wiele czasu. Odcineczki krótsze, ale za to pokażą się częściej na kanale i tak myślę w miarę spokojnie daje radę, jeżeli chodzi o odcinki. Trochę było też znowu ostatnio zmian, nie było testowania modyfikacji. Jeżeli chodzi o Global Company, o mody Global Company, zobaczymy. No ja teraz nagrywam tutaj na początku mojego turnusu, mojego wyjazdu, nagrywam ten odcinek akurat. I czy będą mody w najbliższym czasie, w tym okresie teraz, no to dopiero się okaże, bo nie wiem, jak się wyrobię. Poprzednio się nie wyrobiłem, miałem ochotę zagrać w trochę inne gry. No różnie to bywa. Kanał oczywiście cały czas powstaje, cały czas tutaj się rozwijamy, cały czas szukamy swojego kontentu, więc jeżeli Ci się podoba moja wersja farminga, pozostaw łapkę. Jeżeli masz jakiś pomysł, jakieś ewentualnie zastrzeżenia, pisz śmiało w komentarzach, co byś tu może widział w moim wydaniu. Może widziałeś też inne gry, może któreś wychodzą lepiej, któreś wychodzą gorzej. Ja jestem otwarty na wszelkie propozycje, na wszelkie informacje tego typu, także pisz śmiało, drogi widzu. Więc no zobaczymy. Łączka, jak widać, duża niby nie jest, ale czasu jednak troszkę tutaj schodzi. Ja w końcu tego mijaka tutaj, o, ciapnę, bo mnie irytuje troszeczkę. Może tak na włączonej, na opuszczonej nie powinienem cofać, ale weźmy też pod uwagę, że to farming, no staramy się oczywiście, dobra, niech to będzie tak, staramy się urealniać, ale też nie do przesady. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z przodu. Pojedźmy trochę z przodu, może. Łe, z przodu nie idzie, bo mijaki powstają.
Bo bym musiał wolniej jechać, żeby dać radę tą właśnie kontrolować tutaj sytuację. No, ale na wolną jazdę też nie ma czasu. To jest rola, tutaj rośnie, tutaj trzeba zalać. Żeby brzydko nie powiedzieć. No i znowu mi nie wyrobiłem znowu. Dobra, poprawimy next time. Jeżeli chodzi o mijaki. No i co? I jeszcze trochę, jeszcze. Jednak będzie z tej łąki coś. Coś z tej łąki będzie. Pokostkujemy to sobie, schowamy do stodoły i może nawet całkiem ciekawie coś tutaj z tego wyda. Czy na tym zarobię, to raczej nie. Raczej też tutaj nie chcę teraz tego robić na kiszonkę i zarabiać na kiszonce, chociażby się przydało, ale może trochę misji porobimy. Chciałbym też tutaj, no jakby nie było, z racji farminga 22. Dobra, wjadę w ten mijak. O, trochę wyrównamy tu przy okazji. Z racji farminga 22 chciałbym też, no nie da się ukryć, przyspieszyć tą serię, żeby faktycznie coś tu się rozwinąć, żeby jakieś budynki pobudować. Zresztą brakuje mi tutaj garaży, stodół, kasy na budowę raczej nie ma, więc tutaj luksusów nie zrobimy. Dobra, teraz już trzeba to podnieść, cofnąć. Czyli definitywnie tutaj Zetor ma winę. I kwestia, czy jego moc, czy po prostu jego zaczep. No i znowu mija. A jest. PatAndSon, jak ty jeździsz. No tak, doświadczenie robi swoje, a raczej brak tego doświadczenia. No teraz niby jedzie prosto i może trochę coś wyrówna. Nie. No, na roli się nie wychowałem, na roli nie pracowałem, więc też i po rolnemu nie bardzo mi ta jazda wychodzi. Może troszkę ze środeczka. Zobaczmy. Jeszcze przy tym supie trzeba by było obrobić. Ale przy tym supie to ja sobie obrobię. Może faktycznie z zewnątrz. O, coś takiego. Mało realnego, ale działającego, co najważniejsze. Dobra, tutaj kolejny mijak. Łe.
Ok, no i lecimy dalej. Tam troszkę ze screena jest wycięte, więc spokojnie myślę, że tak troszkę dalej mogłem wjechać. Trochę się mi to wyrówna. No jak widać, to jest najmniejsza kosiarka z dostępnych z tej modyfikacji. Można oczywiście założyć do niej dużo większe talerze, przez co no też będzie wymagała więcej koni i miała większą szerokość roboczą. No ale nie przejmuję się tym wcale, zabawa trwa cały rok jak w karnawale, tak? Bym to zatytułował. Oczywiście są to słowa piosenki, żeby nie było, że ktoś powie, że coś komuś ukradłem, czy coś w tym stylu. Nie są to moje słowa. Zasuwamy dalej. No i tak jak mówię, no tutaj jest łąka. Łąka wymaga zaorania, łąka wymaga nawożenia. Także tutaj jeżeli chodzi o nawozy, to również będą musiały być rzucone, przynajmniej chociażby bez tej orki. No ale jak tylko siano mi wyschnie, a inaczej, jak mi trawa wyschnie na siano i to zbiorę, to jeszcze rzucę nawóz, a na jesieni, jak już zbiorę drugą partię, w tym momencie już świeżej trawy na kiszonkę, no to wtedy oczywiście zaoramy to pole, wyrównamy, zrobimy z tego faktycznie jakąś taką typowo prawdziwą łąkę. Póki co jest tu ugór, ugór, bo jak już mówię, nie jest to pole, więc też tej trawy jakoś nie zalicza. Później no, będzie trzeba robić jakieś zmianowanie, planowanie i będą tutaj różne uprawy, a ponieważ teren nie jest najprostszy, to będzie trzeba faktycznie planować no, z dość dobrą rozwagą zboża, no, jakieś takie typu rzepak, soja, no bo nie wiem, czy a w sumie słomę też, a tym bardziej, że do tego momentu, zanim tutaj będą dwa sezony trawy, no bo dwa sezony będą na pewno, no to do tego momentu ja już planuję się też dorobić, jakby to powiedzieć, normalnego kombajnu, którym faktycznie będę mógł tutaj jeździć i mucić, no jak się należy, bo tym moim fachem to idzie mi jak krew z nosa, nie wspominając o tym, że są duże straty, bo się jednak ujeżdża trochę tego zboża przy jakichś tam przeszkodach, przy drzewach trzeba jednak wjechać na pole, a ja oczywiście efekt ugniatania mam tutaj włączony. Mam to włączone z tej racji też, że chcę tego farminga, tą serię tu przejść jak najgorzej, jak najtrudniejszym sposobem. Także oczywiście Precision Farming, mod season, chwasty, wygniatanie, wszystko, możliwa orka, wymagane wapno, wszystko co jest możliwe w farmingu, to wszystko jest włączone, więc no, nie da się ukryć roboty co niemiara i do tego jeszcze trzeba uważać. No, nie wspominając o trudnych ekonomii, tak? Trudność ekonomiczna jest wysoka, trudny poziom, przez co ceny wszystkich zbóż, plonów i tak dalej też nie zachwycają i nie rozpieszczają. Zresztą można było to zauważyć po pierwszym sezonie, w którym oczywiście zebrałem soję na przykład i sprzedałem, czy buraczki. No nie było tego wiele, bo to ledwo tysiączki, nie wspominając, że wcześniej jeszcze była seria Weekend na farmie, gdzie oczywiście bawiliśmy się większymi maszynami, na dużo większym areale, no i tam jednak te kwoty za sprzedaż były dużo, dużo lepsze, jak i ceny lepsze, bo tam był poziom normalny, więc te ceny też były lepsze, no i wyglądało to na pewno wartościowo, cenowo dużo, dużo lepiej. Tutaj no, wygląda jak wygląda. Jeżeli chodzi o rozwój, to oczywiście jest utrudniony, ale cała w tym właśnie zabawa, żeby nie było za łatwo, żeby właśnie się pobawić. To jest typowo właśnie pod takie maszyny, żeby też za szybko się nie rozwinąć, no bo słabo by wyglądał fakt, jeżeli chodzi o to, że nie wiem, polskie gospodarstwo, tak, farma, Ursusy, Zetory, no i gdzieś tam milion na koncie, no bo jest to na normalnym poziomie, normalne i wszystko jest do zrobienia. Ja teraz jeszcze sobie podjadę pod warsztat, naprawię się, muszę w końcu zacząć naprawiać moje maszyny, myć moje maszyny, zacząć dbać o nie, bo jednak to one dają mi odpowiednie pieniążki zarobkowe, więc wejdźmy do warsztatu. Aha, tutaj nie ma dużo. Ok, cały euro. Paliwo. O, Ursus się... Dobra, napraw go.
Przyczepa też. Wszystko w tym polu. O, jest Ursus. Napraw. Tak. Dobra. Wszystko w tym polu się jeszcze zmieściło. Serio? No Ursus to rozumiem. Jeszcze te łyżki, te tury. Chociaż to już jest poza polem. Jakiego diabła? Tu ewentualnie A, tam przyczepę chwyciło. Dobra, i tamtą paletę. Okej. Czaję. Czaję, czaję. Dobra, chwilę niech pochodzi po ciężkiej pracy. Oczywiście niech ostygnie. Ja go jeszcze tutaj trochę ochliptam wodą. Odmalowywać go nie będę, ponieważ są to, jakby nie było, stare polskie sprzęty. Za ładnie wyglądać też nie mogą, ale umyte jak najbardziej mogą być, skoro mamy trochę czasu. Nie będziemy też tego myć oczywiście za każdym razem, bo to nie w tym rzecz, ale no jadąc w środku, ta szyba faktycznie już była brudna i ledwo było co widać. Dobra, tu jeszcze, jeżeli chodzi o kosiarkę, kosiarka już będzie odstawiona na dłuższą chwilę, no bo aż można powiedzieć do późniejszego lata, do kolejnego koszenia, więc tutaj kosiareczka naprawiona, umyta, odstawiona i gotowa do pracy, no bo tak to powinno być. Nie odstawia się sprzętu brudnego, popsutego, bo przychodzi etap pracy i pracować nie można. Oj, nie to. <clears throat> Zamiast odłożyć pistolet Karchera, no to wsiadłem do auta. No tu te kury nie wiadomo po czym chodzą. Aha, ja im ten zahaczyłem. O, ciasno, ciasno. Nie da się ukryć, ciasno. Ale dobrze, im ciaśniej, tym przyjemniej mówią. Tak mówią. I może być w tym jakaś delikatna prawda, ale kosiarkę ja sobie, bo ja nie wiem, czy ona mi się nie rozłoży, to ja ją sobie odstawię chyba tutaj, żeby nie było tego, co na początku odcinka, czyli rozłożenia kosiarki. Dobra, spróbujmy. O właśnie. O właśnie. I o to właśnie chodzi. Dobra. No to jeżeli tak ona chce, to niech ona tak sobie tutaj stoi. Ja troszkę ją cofnę pod płot przy drzewku. Ok. Opuścimy. Trochę za bardzo chyba przy tym drzewku. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Rozpięta, odpięta.
Gaszę motor, zaciągam ręczny i dziękuję w tym momencie za uwagę. W tym momencie zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. I w tym też momencie zachęcam do komentarza, subskrypcji, dzwoneczka, czego tam sobie życzysz, czego tam sobie chcesz. I do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć.